Jesteśmy tym razem na szlaku prowadzącym ze stacji Sosnowiec Maczki do Euroterminalu Sławków. Pociągi jeżdżą tutaj raczej dość często, więc miejmy nadzieję, że uda się coś złapać. Nie wiem dokładnie, ile czasu planują tu być. Zobaczymy. Dopiero przyszedłem w tym momencie. Jestem przy szlaku z 10 minut, bo przyjechałem autobusem i z przystanku dotarłem do tego miejsca, więc oko na szlak mam już około 10 minut, a do tego konkretnego miejsca przyszedłem dosłownie przed chwilką, także czekamy.
To było wiadome, że jeśli pojedzie pociąg, to złapiemy akurat turbostonkę PKP Cargo, natomiast oczywiście bardzo fajnie. No i myślę, że pójdziemy sobie teraz kawałek w stronę stacji Sosnowiec Maczki i znajdziemy gdzieś tam kolejne miejsce. No bo gdyby jechał pociąg kolejny, na przykład znowu od strony Maczek, no to żebyśmy nie zrobili dokładnie tego samego ujęcia, zwłaszcza gdyby znowu jechała turbostonka Cargo, także spoko. Więc będę się zbierał i pójdziemy w stronę Maczek. Myślę, że jest szansa, że za niedługo pojedzie kolejny pociąg. Także No, także udało się złapać turbostonkę na powrocie. Oczywiście najprawdopodobniej to była ta sama lokomotywa, która przywiozła kontenery wcześniej. Także fajnie, że się udało. No i powiem szczerze, będę powoli myślał o powrocie. Prawdopodobnie jest dość gorąco. Zaraz zobaczę, kiedy mam autobus i myślę, że jeszcze tutaj trochę będę, zanim autobus nadjedzie, więc znajdę sobie zaraz miejsce. Najlepiej, żeby było trochę cienia i sobie jeszcze tutaj poczekamy. Także zobaczymy, może jeszcze coś nawet złapiemy. Już raczej nie liczyłbym, żeby coś się udało. To znaczy pewnie tutaj coś pojedzie za jakiś czas. Natomiast wątpię, żebym ja dzisiaj jeszcze tutaj dotrwał do jakiegoś składu. Także pójdziemy sobie znaleźć jakieś miejsce w cieniu.
Jednak to był koniec tego vloga, ponieważ okazało się, że miałem autobus i nie zdążyłem jeszcze tam nagrać zakończenia, także no, byłem jeszcze chwilkę na szlaku, już nic więcej nie poleciało. Natomiast ogólnie rzecz biorąc polecam wybierać się na ten szlak Sosnowiec Maczki, Euroterminal Sławków, ponieważ ten szlak nie zawodzi, zawsze jak tam jestem, to coś jedzie. Akurat tutaj nie złapałem może czegoś wykwintnego, natomiast wykwintne pociągi można tu złapać, ale przede wszystkim też ta częstotliwość tych pociągów jest tutaj dość spora na tym szlaku, jest on dość klimatyczny, także polecam wybierać się w to miejsce. No i w tym odcinku to jest tyle, do zobaczenia w kolejnym odcinku.